Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się takim odcinkiem, co się znajduje na moim Galaxy S trzy, czyli What's on my Galaxy S trzy, po angielsku mówiąc. I jeszcze kilka informacji na sam wstęp, czyli mm, chciałem od przyszłego tygodnia wprowadzić taką nową serię, drugą serię, która jest jeszcze w fazie przygotowań, ale myślę, że Wam się powinna spodobać. Więc myślę, że właśnie dosyć będzie to fajne, ale to od przyszłego tygodnia wszystko spokojnie sobie zobaczycie. Więc przejdźmy do rzeczy. O, nie będę omawiał wszystkich aplikacji, jakie mam na smartfonie, czyli tam gier i innych, co mam w menu, tylko omówię mniej więcej, co mam na home screenie. Czyli używam Apex Launchera, jak widzicie. Polubiłem go ostatnio znowu. I zaczynając teraz, omówię najpierw, jakie mam widgety mniej więcej. Tutaj szybko teraz troszeczkę ten. No i zaczynajmy sobie, to jest od Apex Launcher, taki od multitaskingu, bardzo fajny taki przycisk, od razu na ekranie trzeba przyciskać przycisku Home. Widget budzika przydatny, widget Z G od tapet i dźwięków, kolory w negatywie, bardzo fajny widget od Samsunga, latarka też się często przydaje, gdzie nie, nie ma światła i szybko musimy sobie jakoś coś zapalić. Widget od aplikacji Plan Lekcji, którą już recenzowałem na moim kanale. Dalej mamy kalendarz od Google albo widget wyłączyć wszystkie dźwięki, to jest też bardzo fajna opcja. No i na końcu taki ekran społecznościowy, czyli widget Twittera oraz Facebooka. Więc tak, kiedyś miałem wszystkie aplikacje na samym home screenie wywalone, teraz sobie zrobiłem tak doka mniej więcej stronnicowego, można powiedzieć. Czyli mam różne strony po prostu w doku i teraz będę wam omawiał, czyli mamy w pierwszym folderze Twitter, TweetDeck, Instagram, Facebook, Skype, G G, Messenger, Flipboard oraz Google plus. Dosyć rzadko używam Google plus, ale wylądował w folderze o nazwie społeczności. Dalej mamy folder połączenia, czyli telefon, wiadomości, kontakty, czyli podstawowe rzeczy do komunikacji w telefonie. Dalej będziemy mieli maila, Potem mamy przycisk od menu, od siatki aplikacji. Dalej mamy ikonkę sklepu Google Play, folder z przeglądarkami internetowymi. Oczywiście częściej używam Chroma ze względu na synchronizację zakładek, ikonkę aparatu. Dalej w następnym folderze będziemy mieli aplikację Pogodynka na samym starcie. Więc właśnie mamy aplikację Pogodynka, Speed Test, Tunnel in Radio, Google Reader, Flipboard, nie wiem, co on tu robi, będę musiał po nagraniu gdzieś go wyrzucić z tego folderu, Evernote, czyli niedługo po, postaram się zrobić, bardzo fajna aplikacja do notatek, recenzję postaram się zrobić, Too Much, T V N Player oraz Google Currents, czyli też bardzo, bardzo fajna aplikacja do czytania różnych artykułów z internetu, z różnych stron. Dopiero ją ogarniam, bo dzisiaj dopiero zainstalowałem. Dalej mamy aplikację Plan Lekcji, ikonkę. Potem mamy mm, aplikację Pocket, którą już pokazywałem bodajże w top pięć aplikacji na Androida. Dalej mamy aplikację Home Manager. Służy ona do bardzo prostego ustalania jako defaultowy launcher. To jest bardzo przydatne. Potem możemy sobie szybciutko usunąć defaultowy, ustawić jakiś inny. To jest, to jest właśnie bardzo fajne. Dalej ikonka YouTube, galeria oraz Task Killer. Bardzo przydatna moim zdaniem rzecz. Używałem ją na wszystkich urządzeniach do czyszczenia ramu. Dalej mamy folder z aplikacją Kalkulator, standardowymi notatkami od Samsunga, kalendarzem od Samsunga, S-Voice i coś tam jeszcze było. Przepraszam, bo podkładam dźwięk, bo wcześniej mi się coś tam popsuło. Tutaj miałem ikonkę od y, sprawdzenia stanu y, konta, tylko akurat teraz byłem w offline, bo żeby nikt do mnie nie zadzwonił. Dalej aplikacja Moje Pliki. Bardzo fajny krok od Samsunga, że to wprowadził. Dropbox, Google Now oczywiście, też bardzo, bardzo fajna aplikacja. Aplikacja od zegarka, jeszcze raz, żeby coś tam na przykład stoper ustawić, czy coś takiego. No i ostatnia aplikacja, jaka się tutaj znalazła, jest to Double Twist. Głównie używam jej do słuchania podcastów. Jest naprawdę bardzo fajna, może też zrobię jej recenzję, więc dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, łapkach w górę i widzimy się, myślę, że w przyszłym tygodniu na nowej serii, którą właśnie Wam wtedy zaprezentuję. Więc dzięki za obejrzenie i na razie.